<laughs> Loop. O Loopie możesz powiedzieć coś. A kim jest Loop? Loop. O tym nawet nie słyszałem. Who is Loop? Aha, u Merwo coś było, nie? Ktoś tam pisał. Coś o Loopie u Merwo. Dzięki za donata, Rok. Dziękuję każdemu za donata, który teraz dał.
Cześć, jestem Merwo i dzisiaj mam dla was historię momentami naprawdę smutną, jednak z bardzo pozytywnym zakończeniem o osobie, której jeden mecz w C S G O zmienił tak naprawdę całe życie. Zresztą to nie moje, tylko jego słowa, a wszystko zaczęło się od tego momentu.
Dzięki Szabela za donata.
Shit disease.
Dziękuję Kerski za donata.
Więc Loop, bo taki jest jego nick, cierpi na bardzo rzadką chorobę genetyczną, o której za chwilę dużo więcej, i został z tego meczu wyrzucony za brak komunikacji.
Yo, what do you guys wanna do? You wanna just bust out A? I can buy smoke.
Tak wyglądał początek właśnie tego meczu.
Dziękuję, Robotek, za donata.
Przywitał się z nimi, powiedział, że może rzucić smoka na i tak dalej. Wkleił taką swoją stałą, ustaloną wiadomość na czacie, w której powiedział, że ma sporo usuniętych zębów, że ma chorobę genetyczną i nie może zbyt dokładnie mówić, ale wciąż będzie dawał info i prosi, żeby byli mili. Oto, co wydarzyło się tuż po tym.
Blocked.
What?
Reku, dzięki za donata.
Yo.
Dude, you're gonna talk about that, you're just gonna get blocked.
Dzięki Cytrynka.
Who wants to tech? Who wants to tech?
Piona.
Alright, yeah.
Dude, we know you're trolling. Just stop.
Shut up. You're so annoying.
You're muted already. Holy shit. Yeah, yeah.
We're all just gonna end up muting you, it's alright.
Yeah.
Wszyscy ci gracze z jego drużyny od razu po tym, jak to powiedział, naskoczyli na niego i to naprawdę ostro, że troluje, żeby się zamknął, że to wcale nie jest śmieszne, że już go blo- blokują, mutują, żeby się nie odzywał i tak dalej. Tak ostro na niego najechali, że oglądałem już ten materiał wiele razy, jakby przygotowując się do zrobienia tego filmu, ale za pierwszym razem strasznie się zdenerwowałem, jak całą tę sytuację w ogóle obejrzałem i do tej pory jakoś tak obojętnie nie jestem w stanie na to patrzeć. W późniejszym czasie, w trakcie trwania tego meczu, Loop napisał na czacie, że w takim razie przeprasza, nic nie będzie mówił. I no, widać było po prostu, jak bardzo się tym przejął, zdenerwował. Czemu się nie dziwię, no na pewno nie jest to jakaś taka pierwsza sytuacja w jego życiu. I to, co możemy zobaczyć na jego streamie, bo on streamuje i to właśnie dzięki temu cała ta sytuacja jak gdyby została zachowana, to ma tam taki cały akapit jak gdyby o nim i ma tam napisane, że cierpi na bardzo rzadką chorobę genetyczną typu H S A N, nie, nie mam pojęcia jak to się czyta, typu drugiego, co oznacza, że tak naprawdę nie czuje bólu i że to mu sprawia dużo właśnie różnych innych kłopotów, musiał usunąć wiele zębów, że utracił połowę nosa, jest prawie ślepy i głuchy i używa aparatu słuchowego i, i tak dalej, i tak dalej, że bardzo mu to sprawia wiele trudności, ale mimo wszystko stara się mieć pozytywne nastawienie i, i w ten sposób grać w sobie w C S A i tak dalej, i tak dalej. I cały ten mecz właśnie skończył się w ten sposób, co już widzieliście na początku tego filmu, że przez to, że on później przestał się do nich odzywać, bo nie chciał ich denerwować, to oni w końcu uznali, że nie komunikuje się, więc go wyrzucają z meczu. I teraz przechodzimy już do tego dobrego, pozytywnego, szczęśliwego zakończenia, ponieważ cała ta sytuacja wybuchła wręcz na Reddicie.
Dzięki Shot za donata.
Temat stał się niesamowicie gorący, wszyscy o nim mówili i ludzie, ogromna część społeczności poszła mu po prostu pokazać wsparcie, pokazać, że są z nim i że chcą mu pomóc. Teraz wam w tle przy okazji też pokażę różne jego akcje, bo oprócz całej tej sytuacji, wyrzucenia go z meczu i tak dalej, gość jest naprawdę bardzo dobrym graczem i będziecie to mogli chociaż trochę zobaczyć na, na paru tych akcjach. Jednego dnia wiele, zyskał wiele tysięcy ludzi na streamie, wiele naprawdę ludzi go oglądało, dużo, wiele tysięcy dolarów donacji, które mu na pewno bardzo pomogą. I do, naprawdę niesamowicie pozytywna sytuacja wyszła z tego wszystkiego. Znalazłem wypowiedzi dwóch z tych czterech graczy, tak mi się wydaje, którzy um, byli w, jak gdyby z nim w jednej w tej drużynie w tym meczu. I oni powiedzieli, że oczywiście byli pewni, że jest trolem, że bardzo przepraszają za tę sytuację i byli po prostu pewni, że tam on wkleja sobie bindy, po tym jak wkleił tą taką wiadomość na starcie i później zaczął mówić, to byli pewni, że są to jakieś bindy, że to jakieś dziecko sobie troluje czy cokolwiek i że jakby on wrzucił link do jego Twitcha, co później zresztą sprawdzili i powiedział im, powiedział im, że on jest, że to mówi na serio i tak dalej, to by na pewno go inaczej potraktowali. Trzeba im przyznać oczywiście tutaj po części rację, ponieważ jest wiele właśnie takich osób w internecie. Często można spotkać kogoś, kto właśnie jakieś bindy wkleja, troluje i tak dalej, ale myślę, że wystarczy traktować wszystkich jak ludzi i nie byłoby absolutnie tutaj żadnego problemu. Nie chcę tutaj nic moralizować, absolutnie, ale jeśli chociaż po tym filmie, chociaż jedna osoba z was w przyszłości pomyśli, czy też zrezygnuje z wyrzucenia kogoś, z obrażenia kogoś w czasie meczu, ponieważ on ma może na przykład piskliwy głos, albo zrobi jakąś źle akcję, albo cokolwiek, no to już będzie wielki sukces.
Ta sytuacja pokazała, że wiadomo, że są różni jacyś tam toksyczni gracze, ale jest cała rzesza, ogromna część społeczności, która w takiej sytuacji bardzo potrafi pomóc, stanie murem za taką osobą i myślę, że świetna taka sytuacja, dlatego chciałem o niej więcej powiedzieć, zrobić osobny film na moim kanale, także nic chyba więcej już nie mam do dodania. Zostawię wam jakieś linki w opisie, ponieważ ten Luke zrobił tam później tak zwany A M A, czyli Ask Me Anything. Możecie sobie trochę więcej o nim poczytać, o jego grze w C S.
Zajebista historia, bez kitu. Dzięki za donata, dzięki za donaty. Sebek, chujowa akcja, dzięki za donata. Dziękuję. Ja pierniczę. No poruszająca historia, nie ukrywam. Mega, mega dobrze, yy, mega dobrze przedstawiona przez Mervo. Swoją drogą polecam Mervo. Bardzo dobry kanał, jeżeli chcecie zobaczyć cokolwiek o C S G O, jak i e-sporcie. Naprawdę super sprawa. Sparkles mu dał siedem i pół tysiąca dolarów. Super, w chuj. Super. Super inicjatywa, naprawdę.